Banki korporacyjne będą budowały swoją przewagę konkurencyjną na wielu elementach. Średnie przedsiębiorstwa na pewno będą oczekiwały sprawności procesowej w, w zakresie warunków cenowych, jak i w zakresie, w zakresie ram czasowych współpracy. Wydaje się, że na pewno wartością w obsłudze dużych korporacji będzie znajomość branży, znajomość otoczenia, moc kapitałowa banku. Klienci korporacyjni oczekują, że bank będzie rozumiał jego biznes, będzie siedział niejako w jego biznesie i będzie rósł wraz, wraz z jego potrzebami biznesowymi. Klienci z naszych doświadczeń są w stanie więcej zapłacić, więcej z siebie dać, jeżeli po drugiej stronie mają partnera, który, któremu ufają, który dużo z siebie daje i który stawia na długofalową relację. Oczywiście mówi się o wielu trendach, jak na przykład platformizacja, digitalizacja, natomiast w tym segmencie bankowości, która, powtarzam, jest bankowością relacyjną, szalenie istotnym ogniwem będzie człowiek, jest człowiek i uważam, że będzie ten człowiek. Natomiast e, wydaje się, jestem tego tak naprawdę pewien, że procesy obsługowe wokół doradcy będą, e, będą mocno zautomatyzowane, czyli klient będzie oczekiwał, że procesy back-office'owe będą się działy niejako w tle. Nie będzie na niego poświęcał czasu. Doradca również się będzie skupiał wyłącznie na kwestiach relacyjnych, na ocenie, na ocenie tego, co wychodzi z systemów i na budowaniu długotrwałej relacji z klientem. Natomiast wszystkie procesy, które, które są oparte na papierze, które, które angażują wiele jednostek w banku, one na pewno będą podlegały szeroko rozumianej automatyzacji.